Siemaneczko w kolejnym odcinku naszej serii Gospy. Um, całą kupę obornika rozrzuciłem. Obornika nie ma, nie ma pryzm żadnych, widzowie, w ogóle. Więc no. Więc tak. Powiększyłem ten silos. Jest teraz szerszy. I będziemy wozić kiszonkę. Więc no. To lecimy w sumie. Co mam wam powiedzieć? Lecimy z prowokacją. Dobra. Oj. O, jest dobrze. Jedzie pierwszy zestaw. O. Dobra. W tym roku na kiszonkę dużo zestawów zamówiłem. Też do odwozu. Żeby nie było tak jak dwa lata temu albo w tamtym roku, że sieczkarnia ma przestoje. To tak nie może być. Po prostu, że sieczkarnia będzie miała przestoje. Więc no, ja tu poubijam. Zanim kolejny przyjedzie. Ja tu kolejny robię. Kurde tego. Dobra. Już kolejny przyjeżdża. Pojedzie właśnie kolejny zestaw do wysypu. Ale tu nawalone jest towaru, nie? By tak nie powiedzieć. To nawalone jest. Kurde. Miałem pomysł nad takim silosem wcofywanym. Więc piszcie, czy mam zbudować, czy mam zrobić wcofywany taki silos, czy taki jak teraz mam. No nie wiem w sumie. Ale tu będzie duża ta pryzma, nie? Kurde. Trzy zestawy dopiero. A tu już tyle jest.
Dobra. Kolejny zestaw. Ciekawe, kiedy przyjedzie. Ale no wiecie, to też nie jest tak hop siup, że to się od razu zapełni przyczepa na jedno, na jedno ten marknięcie z no, rury wysypowej sieczkarni, tylko no to nie, że leciutko sieczkarni smarknie, już jest pełna przyczepa, tylko trzeba też trochę poczekać. Więc no, leci kolejny zestaw. No ale w sumie dobrze, że szerszy ten silos zrobiłem, bo kurde, no chyba nawet nie będziemy musieli robić dodatkowej pryzmy na klepisku. Więc no, kurde no, pryzma jest jaka jest. Może starczy, ale może nie starczy, nie wiem. Zobaczymy. No i oporowo jest, tak? Oporowo. Łe tam! Będzie, kurde. Dobra. Jedzie kolejny. Syk! Ale teraz jest nasypane na tej pryzmie. Nie no. Największa pryzma we wsi, widzowie. To nie pogadasz teraz. Nie? Największa pryzma we wsi, kurde. Nie no, widzowie. Jest... Ja pierdziu. Kurde. Żeby jeszcze większe te mury były. To by było. No kurde. Jest jak jest.
Dobra. Już kończą. Powoli. Więc no. I dobra. Kolejny zestawior. W sumie już ostatni. Bo już skończyliśmy wszystko. Dobra, tego już jest ponad stan, widzowie. Nie wiem, czy to przykryjemy na jedną plandekę. Raczej nie. Raczej tego na jedną plandekę nie przykryjemy. Kurde. Z tego ponad stan. No ale wiecie. A widzieliście jedną zmianę? Jak jesteście spostrzegawczy, to możecie właśnie... Jesteście spostrzegawczy? Zobaczmy. Piszcie w komentarzu, czego nie użyłem do ubijania. Pewnie każdy wie. Ale no. Co? Dobra. Fuck. Dobra. Teraz to przykryję. Zobaczymy. Czy jedną plandeką mi się uda to wszystko przykryć. Pewnie nie. Ale... Ale może to przykryję jedną plandeką. Więc zobaczmy, czy mi się uda. <laughs> Specjalnie kupiłem większe plandeki. Ale nie no. Jest. Kiszonki nam obrodziło. Nie ma co. Nie ma co, obrodziło nam te kiszony. Więc ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinka.